Nie wiesz, czy kupić? Pomogę Ci podjąć decyzję. Kilka słów, co znajdziemy w opakowaniu. Mamy tutaj podstawowa rzecz, młynek, który nam ładnie zaplata włóczkę, tworząc troczek. Obciążnik, który zawieszamy sobie tutaj od dołu, jak troczek wychodzi. Instrukcję, gdzie krok po kroku macie pokazane, jak naciągnąć włóczkę, którędy włożyć, żeby ten młynek nam zadziałał. I kilka słów, jeżeli chodzi o włóczkę. Do tego młynka pasuje włóczka dobrze skręcona, <clears throat> nie za gruba i nie mechata, ponieważ te haczyki, jeżeli jest za gruba włóczka, to one po prostu nie złapią, bo ten haczyk jest mały. Jeżeli jest mechata, zaczyna się nam tutaj troszeczkę haczyć i plątać, więc polecam raczej włóczki, które są dość mocno skręcone. A działanie jest, tak jak widać, proste. Jeżeli ktoś nie jest pewien, czy sobie kupić, nie kupić, no to mam nadzieję, że przez ten filmik podejmie jakąś decyzję, tak lub nie. Witam na moim kanale Oczko w Oczko. Dziś chciałam pokazać Wam takie urządzenie, które sobie zakupiłam do robienia troczków. Mam nadzieję, że co niektórym się może to przydać. Troczki fajnie wychodzą, ale powiem tak, z takiej gładkiej włóczki nie może być mechata, ponieważ te haczyki w środku, nie wiem, czy je dobrze widać, one po prostu się potem nam plączą i nie chcą się zamykać i otwierać, jak mamy puchatą włóczkę. Także do moheru się to zupełnie nie nadaje, jednak do takiej mocno skręconej włóczki jak najbardziej. I tutaj tak, instrukcję oczywiście macie, ale powiem tak, tutaj się wkłada przez tą dziureczkę. Jest problem, bo yy, jest ciężko przełożyć tutaj w tym miejscu, ale pomogłam sobie igłą, więc weszło. Yy, Jeżeli chodzi o te haczyki yy, w środeczku, to one się po prostu zamykają, ale na małej włóczce, bo tu jest taki ten haczyk nieduży. Więc nie może być za gruba włóczka, bo też nie bardzo te haczyki łapią i później puszczają. Mechanizm cały polega na tym, że od dołu mamy taki obciążnik tutaj I on nam ten troczek tutaj ciągnie, a my po prostu sobie przerabiamy, jadąc w ten sposób w kółeczko. Te haczyki się otwierają, zamykają i dołem wychodzi nam gotowy troczek. Urządzenie, jak widzicie, w miarę pracuje. Szkoda, że nie można go gdzieś też przyczepić, przymontować, przykręcić, tylko trzeba to po prostu trzymać w rękach, ale troczek wychodzi ładny, zaraz Wam pokażę. Przerobimy tu jeszcze kawałek i już Wam pokażę, jak to wygląda. Proszę. Taki ładny wychodzi nam skręcony sznureczek. Także fajny, naprawdę fajny. Jeżeli ktoś robi na przykład jakiś bluz z kapturem i potrzebuje zrobić sobie taki troczek, to jak najbardziej nie jest on ani za gruby, ani za też taki cieniutki. Wszystko zależy od włóczki. Tak jak mówię, tylko mecha ta jakaś taka włóczka nie nadaje się i bardzo gruba też niestety, bo te haczyki są po prostu małe. To jest na takiej średniej grubości włóczki skręcone. Już sobie tutaj zobaczcie, jaki długi zrobiłam ten sznureczek. I on naprawdę skręt ma bardzo ładny. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale naprawdę ładnie wygląda ten skręt. Także jeżeli macie ochotę, można sobie taki zamówić. Ja osobiście zamówiłam na Temu. Wiem, że są osoby, które nie pochwalają, ale mnie to akurat nie przeszkadza, bo tak jak mówię, są produkty, które są na witrynie tego sklepu wystawiane i to są produkty też polskie i nie tylko polskie, europejskie. Więc dużo osób też kupuje tam, zamawia, a potem w polskich sklepach sprzedaje jako produkt polski, więc nie będziemy dziewczyny przepłacać, bo to kosztuje grosze. Nie pamiętam, za ile to kupiłam, bo to dawno temu kupiłam. Przypomniałam sobie o tym, że to gdzieś tam leży. Ale szybciutko się robi, proszę ja Was, bo ja tu jadę tak pomalutku w miarę, żebyście po prostu widziały, ale tego sznureczka naprawdę przybywa i nie trzeba się namęczyć, a jest równiutki, bardzo fajnie skręcony, także no na pewno ręcznie tak nie zrobimy. No jak się bardzo postaramy, to może i tak. Ale jeżeli ktoś ma naprawdę chęć zrobić sobie taki naprawdę ładny i żeby on był elegancki i mm, no, żeby ta nasza praca też ładnie wyglądała, to jak najbardziej można sobie taki po prostu urządzenie kupić do skręcania tych troczków.
Polecam.